Piątek, piąty tydzień Wielkiego Postu. Dzisiejsze czytania pokazują nam sytuację bardzo ekstremalną, sytuację zagrożenia życia. Najpierw Jeremiasz, 20 rozdział. Prorok zostaje wychłostany i to tak porządnie, że przechodzi największy kryzys w swoim powołaniu. Bóg mu obiecał na początku powołania, że go nie opuści, że będzie z nim, a jednak cierpi bardzo fizycznie i prorok chce nawet zrezygnować. Chce odrzucić to powołanie. O tym nie czytamy w tym dzisiejszym czytaniu, ale to jest przed tym fragmentem. Ludzie są bardzo przeciwko niemu i on ma takie poczucie, że cała jego misja jest bez sensu. I w jaki sposób on z tego wychodzi? Wychodzi z tego w taki sposób, że zwraca się do Pana Boga. Ale Pan jest przy mnie jako potężny mocarz. I to słowo Wadonaj, ale Pan, Waw, I, A z drugiej strony, świetnie pokazuje w języku hebrajskim, że tak, masz wrogów, masz nieprzyjaciół, ale popatrz na to z drugiej strony. Z drugiej strony Pan Bóg jest z tobą. Nie koncentruj się na wrogach, nie koncentruj się na nieszczęściach, nie koncentruj się na tym, co cię boli, ale skoncentruj się na Panu Bogu. On jest potężniejszy od wszystkich twoich wrogów. I zaskakująco Jeremiasz przechodzi parę wersetów bardzo spokojnie, do tego stopnia, że mówi: śpiewajcie Panu, wysławiajcie Pana, uratował bowiem życie ubogiego z ręki złoczyńcy. Więc można by powiedzieć, to czytanie uczy nas bardzo prostej rzeczy, że możesz być prorokiem, ale możesz przechodzić trudności. Możesz być nawet tak wielki jak Jeremiasz, ale mieć wrogów. I w tym największym kryzysie twojego życia jedyne, co możesz zrobić, to zwrócić się do Pana Boga. Zaskakujące jest to, że to może nie pomagać do końca, bo nie czytamy kolejnych wersetów Jeremiasza, ale kolejne wersety mówią, że jest jeszcze nawet gorzej, że on nawet nie chce żyć, że on przeklina nawet tych, którzy powiedzieli jego ojcu, jego matce, że on się urodził. I mówimy, jak to te wersety nie działają? Przecież przed chwilą mówił, że Pan Bóg jest przy nim. Nie, nie, działają. Działają, ale to, że on pierwsze mówi, że jest źle, potem pokłada nadzieję w Panu Bogu, jest lepiej, potem mówi, że zaś jest źle, to pokazuje, że życie jest sinusoidą. Raz jest na górze, raz jest na dole. Tak jakby po prostu pływał w wodzie i raz wynurzał się na górę i mówił, zaczerpnę tego zaufania i łaski Bożej, żeby mi pozwoliło w tych momentach trudnych przetrwać i znowu tak będę po prostu bliżej Pana Boga i znowu będę nurkował. Życie jest sinusoidą i ważne jest, żeby w tych momentach dołowych nie rozłożyć się totalnie, żeby nie poddać się totalnie, tylko naprawdę uwierzyć w to, że będzie taki moment, że będzie lepiej. Zobaczysz, że będzie lepiej. Za tydzień, za miesiąc, za parę miesięcy, za rok będzie dobrze. Znowu zobaczysz, że Bóg jest przy tobie i będziesz mógł śpiewać pieśń wolności, pieśń dziękczynienia. Psalmista mówi nam o tym, że Pan jest wybawcą, że jest skałą, jest wybawicielem.
Ale zwraca uwagę na co, że jego też ogarnęły fale śmierci, czyli też był w sytuacji, można powiedzieć, stracenia życia, zatrwożyły mnie odmęty, czyli bał się panicznie, ale co zrobił? Nawet sidła go śmierci chwyciły i pęta otchłani, ale on wtedy wzywał Pana, wołał i krzyczał do Pana Boga. Więc w momencie takim najgorszym czy najtrudniejszym ważne jest to, żeby nie tylko modlić się, no powiemy trzy razy zdrowaś Maryjo, czy odmówię Anioł Pański, czy pójdę na drogę krzyżową, żeby krzyczeć, żeby wołać. Jednak jeżeli, nie wiem, no krzywda się robi twojemu dziecku, no to byś krzyczał, to byś krzyczała, że no nie rób tego, nie? Gdyby ktoś tobie robił krzywdę, nawet jakby ci głupią stówkę zabrał, to by nie było, a przepraszam, czy pan mi zabrał stówkę, tylko wow, wow, czemu zabrałeś mi po prostu stówkę, nie? <laughs> Więc krzyczymy, jeżeli coś dla nas jest ważne. Czy ja do Boga krzyczę, czy ja wołam głośno, czy ja z takim upartością, jak ta kobieta cierpiąca na krwotok, czy ten niewidomy Bartymeusz spod Jerycha, którego uciszali, żeby nie krzyczał, bo nie przeszkadzał mistrzowi, a on im bardziej go powstrzymywali, tym jeszcze usilniej krzyczał. Żeby się nie bać wołać do Pana Boga głośno, a z drugiej strony, jeśli nie głośno wołamy do Pana Boga, żeby sobie uczciwie powiedzieć, widocznie to nie jest taka straszna rzecz. Bo gdyby cię bardzo bolało, gdyby cię bardzo przycisnęło, no to byś krzyczał. Jeśli jeszcze nie krzyczysz, no to tak źle jeszcze nie ma. Ewangelia pokazuje nam kolejną odsłonę takiego niebezpieczeństwa. Otóż Żydzi chcą ukamienować Pana Jezusa, porwali nawet kamienie, żeby go ukamienować. Jezus z nimi dyskutuje. Pyta się, za co chcecie mnie kamienować, za który z tych czynów. I oni tak fajnie odpowiadają, no my cię nie kamienujemy za dobry czyn, tak jakby kamienowali go. W znaczeniu, no my nie chcemy cię ukamienować, my nie zamierzamy cię ukamienować za dobry czyn, ale za bluźnierstwo. Jezus znowu im tłumaczył, o jakie bluźnierstwo chodzi. I pomijając szczegóły tej rozmowy, zwróćmy uwagę na niesamowitą cierpliwość Jezusa wobec ludzi, którzy są przeciwko Niemu. Tak łatwo się zdenerwować, tak łatwo kogoś odciąć, tak łatwo wyrzucić, tak łatwo skasować, tak łatwo zablokować. Natomiast istotą miłości jest cierpliwość. Istotą mądrości jest cierpliwość. Dobry ojciec, dobra matka cierpliwie tłumaczy swoim dzieciom, wiedząc, że one muszą dorosnąć. Dobry nauczyciel cierpliwie tłumaczy swoim uczniom, wiedząc, że oni są niepojęci i trochę będą jeszcze przez dłuższy czas niepojęci. Że ta cierpliwość musi być boska, ta cierpliwość musi być mądrzejsza, musi być bardziej dojrzalsza. Nie, my się często denerwujemy na ludzi, że są tacy czy inni. Mamy pretensje, że są przeciwko nam, ale może to jest czas na to, żebym ja zaczął być cierpliwy. Może to jest czas na to, żebym zaczął spokojnie tłumaczyć. Może to jest czas naprawdę na to, żebym sobie powiedział jasno, czy rzeczywiście ja 77 razy wybaczyłem, czy 77 razy tłumaczyłem.
Możesz być wspaniały jak prorok Jeremiasz. To wcale nie oznacza, że cię ominą nieszczęścia. Możesz być tak wspaniały jak Jezus i wcale to nie oznacza, że nie będzie ludzi, którzy będą chcieli cię ukamienować. Możesz być tak pobożny jak psalmista i to wcale nie znaczy, że nie pójdziesz na dno. Ale w tym wszystkim ważne jest co, żebym wołał do Pana Boga i był bardzo cierpliwy wobec ludzi. Żeby żadna trudna sytuacja nie sprowokowała mnie do tego, żebym ludzi nienawidził, żebym ludźmi pogardzał albo żebym ludzi odrzucił. Niech ta moja wiara okaże się w tej właśnie dojrzałości, w tym byciu, można powiedzieć, jak nieraz się mówi w domu, że starsze dziecko powinno być mądrzejsze. Powinieneś ustąpić, powinieneś więcej znieść, powinieneś zrozumieć, bo jesteś starszy. Jeżeli jesteśmy wierzący, jeżeli słuchamy Słowa Bożego, bądźmy mądrzejsi, bądźmy bardziej wyrozumiali, bądźmy bardziej cierpliwi i bądźmy tymi, którzy wiedzą, że jak trzeba wołać do Boga, to trzeba wołać. Nawet gdyby to wołanie miało być jednym wielkim krzykiem. Niech Bóg nam w tym błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.